Jest fajnie, bo mogę go odpalić sam, nie strzela, nie odbija, tak że mi po prostu bardziej tych nóg nie połamie. Więc tu jestem zadowolony, że mogę sam odpalić i regulować. Troszkę tam w zapłonie jeszcze poprzestawiałem, chodził akurat tak, wiecie, na czuja trochę te obroty, żeby nie było za szybkie, za wolne. Fajnie sobie prymka, tak wiecie, na te dwa. Trochę coś zaczyna żygać z wydechu. Ja nie wiem, czy to nie jest jakaś różnica temperatur, bo takie wodniste, nie? Taka smoła z wodą. Jeszcze muszę do tego dojść, może coś za dużo paliwa. No to też mówię, kwestia regulacji. Ale jak widzicie, wyjąłem prądnicę. No i odpaliłem bez tej prądnicy, no i tam wiadomo, trochę mi chlapało. Już to wszystko wyczyściłem, bo to było zażygane, szmatkę podłożyłem, ale tu bałem się, że mi wciągnie, nie? Bo też ta szmata tam prawie, że ją wciągnęło jak dżina do środka. I słuchajcie, no już nie chrobocze, nie? Poczekałem, poczekałem, czekam, czekam. Nic nie chrobocze, mówię, już tu wszystko zażygane z akumulatorem. Bo tutaj wiadomo, to ciśnienie to chlapią te zęby. Tam widać te odwałka rozrządu i no i nie chrobotało. Wziąłem prądnicę, tak sobie pokręciłem, no i ona się kręci normalnie, wiecie. Na nowych tych uszczelnieniach, na nowych łożyskach. Możliwe, że przy wyciąganiu coś rzeczywiście pyknęło się i tam dociągnęło. No teraz spróbuję tak, wiecie, lekko. Kurwa mać. O, najlepiej. I no teraz spróbuję tak jakby na czuja, w sensie. I w ogóle też wiecie, że jestem debilem, czy tam kretynem, kto jak woli. I oczywiście zamieniłem kable, nie? W sensie niebieski, bo tu mam specjalnie tak zrobione byle jak, żebym widział, że niebieski idzie tam do czegoś, tam do regulatora tam jest W i R, nie? No oczywiście na prądnicy było zamienione i chuj wie, czy czasem od tego coś, prąd jakiś nie szedł i zgrzytało, no nie wiem. Kto wie, czy czasem tego źle po prostu nie podłączyłem, nie? No mogło to się obluzować, no ale to tak wiecie, też w miarę porządnie przykręciłem, więc też nie idę tutaj po łebkach. No ale coś mogło się wydarzyć, tak samo jak z tym sprzętem, tak? No ale zamontuję, odpalę i zobaczycie, jak to fajnie chodzi. No i luks, na razie luks, oczywiście już silnik cały zażygany olejem, czyli tak jak powinno być w rusku. Na szczęście podłogę wytarłem, że niby nie kapie z niego, nie? Kurwa, to też w oleju, ja pierdzielę. Dobra. Jednak, wiecie, to, że się kręci fajnie. Kuźwa, czekajcie, może to zbuduję jakiś ten. Kubek, tak. Niestety, to jest życie. Będziecie oglądać, jak przesuwam kubek. I kręcąc. Czekajcie, ja zrobię tak, żeby... O! Słyszycie?
Kurwa, no muszę rozebrać. Czyli to tak chrobotało. Czyli ustawienie prądnicy było dobre. Czyli coś się w środku rozpierdoliło, ale bez sensu, bo nowe łożyska... Albo szlak już trafił przez to, że rozkręciłem, a dałem tylko nowe szczotki, nie? Może coś tu się poluzowało. No zobaczymy, może pierdoła, ale dobra. No to już wiemy. Już was biorę. I... Kurwa, kwiatek, jaki ty mądry. No, tylko że wcześniej to żeś zjebał. No trudno, takie życie. No i poprzednio jak wymieniałem te szczotki w prądnicy i wyczyściłem i tak dalej, tu pod spodem jest jedno łożysko, tutaj drugie. Tej śruby, to co na początku mówiłem, gdzieś mam w tych śmieciach. O, jest nawet. O, no to nie będę przecież takiej śruby montował, a ona po prostu się chowała w tym, nie? Ale na długość jest wszystko to samo. I tak, tu w środku jest taki, jest chyba ten magnes, tak? Mogę się mylić, nie wiem, albo też, no to, jak się mówi, zawinięte. Dobra, nieważne, nie będziemy teraz w terminologię wchodzić. I jest taka podstawa. Widać ten taki półksiężyc, czy taki łuk, nie? I ten łuk przechodzi przez tą cewkę, dajmy na to, i tym po prostu to skręcam. I teraz słychać, jak to obciera tam, ale po złożeniu, ja zaraz złożę i wam pokażę, moment. No i dobra, włożyłem tak po prostu szczotki na swoim miejscu, tam o ten komutator czy coś. Kurwa. Teraz słychać tylko tam uszczelnienie jak piszczy, nie? No więc możliwe, że po prostu było dobrze, ale coś tam od temperatury się obróciło i to był powód, czyli on jest symetryczny, w sensie no na moje to czy tak, czy tak, no to jeden pies, to nawet jak tam robiłem zdjęcie i tak przyglądałem się, no kurwa, no nie widzę zbytnio, to wkładam tak. No i nie obcierało, ale coś się zesrało. Teraz już tą śrubę fest dokręciłem, wziąłem sobie wimadło i imbusa i całą prądnicą, bo to nie ma jak chwycić tego. Teraz zaraz sobie te kabelki przykręcam. No i chyba to, nie? To chyba powinno być to. No nic, jak coś, no to znowu trzeba będzie rozbierać. No niestety, takie życie. Ale jak to zwykle człowiek się uczy na błędach i przynajmniej coś tam nowego wiemy, nie? Jak nie to, to tamto, ale wiecie, też w ogóle ten dźwięk nie był typowo tak z prądnicy, także od razu bym, wiecie, na to strzelał.
Tylko dlatego postawiłem, bo to jest niejako taki element ruchowy, nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, element, który można ustawić. I może przy ruszeniu, wiecie, coś się tu szarpnęło, tak czy siak, wiecie, nagrzał się, te śruby to też zaczęły się rozszerzać i tak dalej, cudawianki, temperatury dostało i dlatego stąd taka heca, nie? No ale dobra, no to montujemy, hops, hops, hops i zaraz pokażę wam, jak już odpalę, czy będzie chrobotało, czy nie. Jest prądnica na swoim miejscu, przewody tak jak powinny być poprzykręcane. Sama prądnica, tak jak wcześniej mówiłem, tu ruskie zaznaczyły taką krechę. Z tamtej strony, jak oni malowali tą farbą, to nie zostało to domalowane, więc też taki mam wyznacznik, ale tak na oko palimy i co? I chyba będzie dość. Zobaczymy, jak chwilę pochodzi, to nie będę was zagłuszał, to se posłuchacie. Kurwa, mogłem to wytrzeć to też. A, jeszcze wytrę i łogień w szopie.
Jeszcze wam na koniec powiem, a tam pod koniec widać było, że strzeliło w gaźnik, więc to nie jest jeszcze to, czyli jeszcze zapłon. Niby na znaki tutaj, kuźwa, ale wiecie, różnie z tymi znakami jest, przynajmniej w ruskach. Znaczy różnie, no muszę do tego dojść i na pewno w niedalekiej przyszłości zmienię na tego Soweka, czyli ten elektroniczny. Świeca ta sobie tak wykręciłem, jest trochę okopcona, zresztą z tego trochę waliło. No jeszcze regulacja i na pewno przejażdżka, żeby po prostu to też inaczej będzie pracowało pod obciążeniem, jak będzie chłodzone. Tutaj jeszcze ten brud z tego tłumika, no ja tego nie wypalałem, w Simsonie wypalałem tłumik, no tutaj nie ma szans. Nie wiem, od czego to jest. <clears throat> No i tutaj mi kapie spod głowicy, muszę po prostu nową uszczelkę kupić i ją wymienić i tyle, nie? Więc tu taka kropka. No zawsze coś, no ale dobra, ale działamy dalej do przodu. Tak więc dzięki i do następnego.